Wiertarko-wkrętarka udarowa W A K L I osiemnaście D D o napięciu osiemnastu woltów przeznaczona jest do zastosowań profesjonalnych. Służy do wkręcania i wykręcania śrub oraz do wiercenia w drewnie, metalu, wyrobach ceramicznych i tworzywach sztucznych. Wkrętarka wyposażona jest w dwa akumulatory litowo-jonowe o pojemności dwa przecinek osiem amperogodzin oraz ładowarkę. Dzięki systemowi elektronicznej ochrony ogniw Electronic Cell Protection E C P akumulatory zabezpieczone są przed głębokim rozładowaniem. Czas ładowania akumulatora wynosi około sześćdziesiąt minut. Ponadto wkrętarka posiada szesnastostopniową regulację momentu obrotowego plus dwa stopnie wiercenia, możliwość przełączania trybu pracy z udarem lub bez, elektroniczną regulację prędkości obrotowej, wbudowaną lampkę L E D oświetlającą miejsce pracy, hamulec bezpieczeństwa silnika zapewniający precyzję pracy przy seryjnym wkręcaniu wkrętów. Jeśli poszukujesz profesjonalnej i niezawodnej wkrętarki udarowej o szybkim ładowaniu i długim czasie pracy na jednym akumulatorze, to wkrętarka Celma W A K L I osiemnaście D D jest właśnie dla Ciebie. Produkt dostępny u dystrybutorów oraz w sklepach w całej Polsce.